Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Whistler. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie tutaj, otworzymy i przetestujemy Fetch Kit od Smoka. Fetch Kit, czyli taki tutaj ciemnobrązowy, boksowaty podzik, który wygląda jak boks, ale ma tylko taki, taki jeden kominek. Wiecie, to, to no zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, ciężko mi tutaj się wysłowić. No ale dobra, no zobaczymy tutaj. Opowiem oczywiście. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw kciuk w górę. Komentarz to na koniec, nie? Jak obejrzysz dopiero. Więc zejdziemy sobie bliżej tutaj, obejrzeć, co my tutaj mamy, nie? Dobra, wlatuje nasz tutaj smok Fetch Kit. Oczywiście w takim pięknym opakowaniu. Wszystko wygląda w następujący sposób. Tutaj macie tył pudełka, boczek, przód, boczki. Tutaj wiecie, wszystko opisane, że to jest z Chin. Możecie tutaj sprawdzić, czy wasz produkt jest oryginalny. Elegancko się prezentuje, ale dobra, dobra, zrywajmy w końcu te folijki, żeby poczuć tutaj nasz sprzęt, nowiuteńki, wszystko fajnie, tylko no właśnie, otwieraj się ten gamoniu. Więc dobra. O. No. Więc tak się prezentuje pudełko. I od razu informacje. Macie na samym przodzie, czyli tysiąc dwieście miliamperogodzin baterii. Od pięciu do czterdziestu watów ustawiacie, możecie ustawiać, zaraz do tego przejdziemy. No i, i, i głównie tyle. No i tutaj macie w-, z tyłu też całą specyfikację. W środku oczywiście macie. Tak, otwieramy. O ja, ale ładnie to teraz wygląda. I zamiast smok jest fetch. Oczywiście z tym samym takim ładnym, lśniącym efektem. No, minimalizm, minimalizm. Jak to smok lubi tutaj sobie. Minimalizm. Wow. Wow. Tak wygląda sprzęt po otwarciu. Wsadzacie swoje paluchy tutaj i macie fetcha, ale teraz robimy to, co lubimy najbardziej. O tak, o Jezu. O Jezus Maria, patrzcie, patrzcie na to. O, z tyłu jeszcze jedna. Jezus, jakie to jest ładne. Ja nie sądziłem, że to jest takie śliczne. Ja pierdzielę. To jest najbardziej premium pod, jaki widziałem. Przecież to jest... Ja myślałem, że to będzie jakaś zwykła wersja tego, takiego trochę większa wersja tego poda po prostu, którego ostatnio recenzowaliśmy, a to jest przepiękne. Włączamy pięcioklikiem, odpala nam się takie ładne logo, interfejs. Interfejs wygląda prawie tak samo, słuchajcie. Od pięciu do czterdziestu watów. Póki co nie będę tutaj grzebał, żeby nie spalić czegoś. Ale dobra, przejdźmy do tego za chwilę. Zobaczmy, co jest jeszcze w pudełeczku. Widzicie? Możemy sobie tu otworzyć. W środku user manual, czyli instrukcja, której nie będziemy raczej czytać.
Ładne logo smoczka. A z tyłu instrukcja. Fetch Mini Nordpod i Fetch Mini R P M Pod. I tak, ten pod obsługuje grzałki z Norda i z R P M-a, czyli tego R P M-a, co ostatnio wam pokazywałem, tutaj te grzałki wchodzą i z Norda też, więc widzicie, wszystko jest kompatybilne, czyli tutaj grzałki z Norda zero przecinek sześć ohma, trzy przecinek siedem mililitra i trzy przecinek siedem mililitra z R P M zero przecinek cztery, wszystko super. Tutaj macie y, weryfikację, tutaj wiecie, takie, że to oryginalne jest i tutaj cały, wiecie, tu nie będę nawet wyciągał tego kabelka, ale tak. Macie tutaj drugą taką część jak tutaj. Uu, i to jest Nord, macie tutaj napisane. Tutaj, gdzie wlewacie grzałkę, jest napisane Nord na tej gumie i tu się podważa. O, i tutaj powiem wam, lepiej to chyba działa. O, w Smoku fajniej mi się podoba system zalewania, bo tak jak miałem Vinci R, co wam pokazywałem, to tam było to trochę bardziej skomplikowane i ta gumka lubiła się tu zatkać i nie chciała się już otworzyć. No, to jest na grzałkę Nord. Tutaj mamy właśnie grzałkę jaką? R P M. Ta czerwona to jest R P M, grzałeczka, a to jest grzałka Nordowa. Tutaj mamy grzałeczkę nordową. A co mamy oczywiście tutaj? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy. O, ale fajnie się wyciąga. Tutaj macie nawet kurde tego Q R-a. Możecie zeskanować sobie. Yy, w środku też nie mamy żadnej, ale to jest właśnie góra zamontowana tutaj w tym przypadku akurat pod R P M-a. Czyli jak macie opisane to R P M, bierzemy grzałkę R P M, wciskamy. Grzałka zamontowana właśnie w ten sposób, wciśnięta. Bierzecie teraz tak jak tam wcześniej. Macie tu otwór. Ja oczywiście wezmę tutaj premix, jaki aktualnie posiadam. I zalejmy sobie tego podzika. Póki co tyle. trzy przecinek siedem mililitra macie. I to jest, powiem wam, sporo jak na poda. Bardzo ładny wynik. Więc troszeczkę więcej. I wygląda to w ogóle na większe takie, no. Widzicie, o teraz tak się tu prezentuje. W środku widać ten olejek, jak sobie tu już pływa. Ale ja bym pozwolił sobie temu namoknąć. I zrobimy to samo z tym, przetestujemy też Norda. Więc tak, bierzemy grzałkę od Norda. Wsadzamy. O, i zalewamy. O kurwa. O nie, wszystko się zalało, kurwa. Czekajcie, idę po papier. A! Shit! No to jest minus tych jakichś kurde butelek takich. Cholera jasna. No nie wierzę, wy to widzicie? Wszystko się psuje do cholery. No. Aj. Ajajaj, karamba, karambit. Jezusie, nie chcę tak się bawić. Wszystko ujebane. To tak, zalewamy naszego Norda również.
Kropniemy mu tu jakoś żwawiej. Jakby się jakieś premiksy przydały, kurde. Nie mam co palić ciągle. Coraz więcej tego oleju mi schodzi. Nie poziomo, pionowo stawiajcie, pionowo ma leżeć. Czekamy teraz parę minut, niech się grzałki nasączą i przetestujemy obydwie. Tutaj Nordowa i tutaj grzałka, ta, ta druga już nie pamiętam. <laughs> R P M oczywiście. Dobra, słuchajcie, testujemy. Testujemy już tutaj sobie podzika. Uznajmy, że wszystko tutaj ślicznie się już za, zamoczyło. Oczywiście, wiecie, tutaj działa wszystko podobnie. Jak klikacie dwa przyciski naraz, to zablokujecie waty. Jak wciśniecie przy, trzy razy przycisk power, to blokujecie power, czyli nie działa, taka blokada dla dzieci. Jak naciśniecie prawy i, i ten główny, to zmieniacie sobie e, kolorki, więc no ja sobie robię znowu fioletowy. Ustawmy najpierw na dwadzieścia watów i próbujmy. A tak się ładnie tu jeszcze obłożę wszystkim, <laughs> że tak ładnie niby. Uuu, ej, fajne to jest. Jakie to jest malutkie, patrzcie, jak to leży w dłoni. To jest szersze, bo nie jest takie właśnie wydłużone, tak jak tamte, ale wygląda genialnie i bardzo mi się podoba ten taki metaliczny tutaj bok, taki z napisem Design by Smok i fajnie, fajnie to wygląda bardzo, bo jest taki lśniący, połyskliwy, tylko niestety minusem jest to, że zostawi odciski palców. Więc nieźle, słuchajcie, chmury napierdziela. Baza oczywiście siedemdziesiąt na trzydzieści tutaj na podzie. Zdaję sobie radę, wszystko fajnie. <coughs> I teraz używam y, grzałki z R P M-a. Ale dobra, zwiększmy waty. Zróbmy sobie trzydzieści wat. <coughs> Fajnie się wapuje. Dobra, wyjmijmy. Wkładamy teraz, y, co, co to jest, żeby was nie oszukać, Norda. Grzałkę z Norda do fetcha, więc <coughs> też radzi sobie nieźle, ale mam wrażenie, że ta lepiej oddaje smak, więc ta y, grzałka z R P M-a jakoś lepiej smak mi tutaj oddaje.
Większego porównania nie wiem. Mam wrażenie, że ta z Norda robi yy, mniejsze chmurki. Kurwa, mam nadzieję, że fokus tutaj jest na mnie, kurwa, bo... O Jezu. Ta z Norda robi mniejsze chmurki i gorzej mi smakuje w sumie. No chmurki porównamy sobie. Mam tutaj, dobra, zero sekund. jeden przecinek osiem sekundy to było. Teraz bierzemy grzałkę R P M. No i robimy to samo. A, nie załączyło, dobra, jeszcze raz. Na trzydziestu watach. Też dokładnie jeden przecinek osiem sekundy, więc zobaczcie, mam wrażenie, że to robi większą chmurę. I smakuje lepiej, więc tutaj R P M jednak wygrywa. Sprzęt wygląda rewelacyjnie. Mnie na początku tak się zastanawiałem, czy to będzie na pewno dobre, ale wygląda wow. Więc jeżeli chcecie ten sprzęt, macie link w opisie, możecie kupić na Sourcemore. I bardzo wam polecam, bardzo szybko wysyłają wszystko, maks dwa tygodnie. Mi też to przyszło w jakieś ty-, dwa tygodnie, tym razem poprzedni sprzęt też miałem stamtąd i dostałem w tydzień, więc nie musicie długo czekać i to jest świetne, więc polecam wam, jak chcecie na święta też jakiś prezent sobie zrobić albo komuś. To jest akurat super sprawa, bo jest małe, kieszonkowe, jak widzicie. I możecie na spokojnie wszędzie z tym iść i nie wstydzić się, <laughs> fajnie się z tego wapuje. I ma ciekawy airflow, bo airflow to jest tutaj, widzicie takie wcięcie tutaj, jak mieliście wcześniej na podglądzie, to mieliście z góry te takie, takie wcięcia i właśnie w tym i tutaj sobie wlatuje powietrze, więc jak sobie tak zatkacie palcem, to nie przeleci, a tak jak sobie wapujecie, to z góry wszystko leci. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że recenzja była przydatna, że wam się podobało, zostaw kciuka, jeżeli tego nie zrobiliście, komentarz dla zasięgu, <laughs> trzymajcie się, papatki, dzięki, no i pakujemy to wszystko. Pakujemy raba, rabarbar, no, <laughs> cześć i chmurka na koniec. No dzieciaczki, powiem wam, kurde. Bardzo dobry sprzęt, bardzo dobry sprzęt. Ta, dwie chmurki na koniec! Zajebiście, kur... No bo nie wolno przeklinać, bo i tak już to jest nie dla dzieci, tylko to jest dla dorosłych materiał.